Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Perysa na bazie. Bardzo się cieszymy za każdym razem, jak mamy zwierzaczki. I tutaj mamy dwa koty do oczyszczenia z programów, z chipów energetyczne chipy. To są <clears throat> energie, nie jak u człowieka jest was coś innego. I pierwsza jest kotka Niusi i drugi jest kot Misiu. I hasła tam nie ma, ale ja podam od Anna, żeby wiedziała, ale tam dam znać. I weźmiemy jeszcze Niusi do laboratorium, tam krew, żeby była sprawdzona. Oprócz tego, dobrze, Simone przekazuje wizerunek czarnej kotki Niusi. Simone, N I N N N.
M-I? Achso, N. Ja, Paris hat halt auch gerade die Hand gehoben, dass es still wird.
Aha, Perys podniósł rękę do góry, poprosił o ciszy.
<laughs>
Cała baza jest wypełniona duszami zwierząt. Cieszą się za każdym razem na przybycie do oczyszczenia ich przyjaciół.
Okay.
N I U S I.
N-I U S I.
Już, Niusi.
Okay. Gut, der Ekran ist orange.
Pomarańczowy ekran się ukazał.
Das Kätzchen liegt mit dem Pfötchen zu uns. Das Scan hat sich eingestellt.
Kotka się ukazała, leży na boku łapkami do Perysa. Skan wyjechał spod stołu i zaczynają.
Okay, jetzt fängt es am Schnäuzchen an.
Już jest na nosku.
Jetzt hält's. Und untere, auf der rechten Seite am Zahnfleisch liegt eine gelbe Energie.
Unten oder oben?
Unten, unten.
Po prawej stronie na dolnym dziąśle, welche gelbe?
Gelbe, ja.
Żółtawa energia jest rozłożona.
Die ist aktiv.
Jest aktywna.
Die soll halt das Zahnfleisch schwächen.
No i niszczy uzębienie i dziąsła u kotki.
Das nimmt Paris weg.
Pery ściągnął chusteczką.
Jetzt läuft's weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt hält's an der Auge an.
Na oczkach się zatrzymał skan.
Da ist eine braune Energie an der Auge.
Brązowa energia jest rozłożona na oczach.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Paris weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Jetzt läuft's weiter.
Ruszył skan dalej.
Jetzt sind wir in der Höhe von der Ohren. Jetzt läuft's langsam den Nacken runter.
Jest na uszach. Zjeżdża przez kark skan.
Okay, jetzt sind wir bei den Vorderpfötchen.
Są na przednich łapkach.
Auf der rechten Vorderpfote am Gelenk liegt nochmal grüne Energie.
Na stawie skokowym prawym zielona energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Peris weg.
Nie jest aktywna. Pery ściągnął chusteczką.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
<clears throat> Auf dem Herzen ist eine gelbe Energie,
Żółta energia na sercu.
die ist am Anschalten.
Program już jest aktywny
Und es soll halt die Funktion stören.
i zakłóca układ krwionośny razem z sercem.
Das nehmen wir die Helfer weg.
Pomocnicy ściągają specjalnym odkurzaczem.
Okay, die Lunge ist frei, die Leber ist frei.
Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen ist eine lila Energie,
Taka fioletowa energia w żołądku.
die ist auch aktiv.
Aktywna.
Die nehmen die Helfer weg, die sollen halt die Verdauung stören.
I zakłóca proces trawienny u kotka i pomocnicy ściągają odkurzaczem tą energię.
Die Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Auf der Niere, da ist noch grünliche Energie auf der linken.
Belsie. Na lewej nerce jest zielonkawa energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Peris weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Jetzt sieht man halt die Wirbelsäule.
Teraz kręgosłup.
Okay, da ist nichts.
Nie ma nic.
Sieht man die Hinterläufe.
Teraz na bioderkach i na tylnych łapkach.
Da ist auch nichts.
Nie ma nic.
Jetzt sieht man noch den Schwanz.
Teraz ogonek.
Da ist auch nichts.
Nie ma nic.
Okay, das Scan ist wieder reingefahren.
Skan zjechał pod stół.
Ja, das Kätzchen liegt da noch und schnurrt.
Kotek leży sobie i jak to się mówi, mruczy.
<laughs> Peris nimmt's auf die Arme.
Perys wziął na ręce i niesie do laboratorium, kładzie na marmurowy stół.
Okay, jetzt sind wir an dem Marmortisch. Peris legt das Kätzchen wieder hin.
Położył ją na stole.
Okay, <clears throat> das Scan hat sich gerade wieder in die richtige Größe eingestellt.
Skan zjechał i teraz
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
przegląd organów wewnętrznych.
Okay, sie sagt, sie reinigt jetzt halt das komplette Herz mit dem Herzkreislauf.
Mówi Perys, że regeneracja całego układu krwionośnego razem z sercem.
Okay, jetzt kommt da so eine rote Energie drauf, weil's, ja.
Tam zabezpiecza specjalną energią.
Okay. Jetzt ist es alles umrundet worden noch mit einem Netz.
Energia, czerwonawa energia owinęła cały układ krwionośny razem z sercem, zabezpieczyła.
Jetzt wird die Niere werden gereinigt gerade noch.
Nerki teraz tam są oczyszczane.
Okay, sind sauber. Jetzt kommt da so eine gelbe Energie drauf.
Taka żółtawa energia owija nerki, zabezpiecza.
Okay, gut. Jetzt wirst du da umrundet mit einem Netz.
Takimi siateczkami energetycznymi zabezpiecza Perys te organy.
Okay. Das war's, sagt Peris. Das ist gerne weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Ja, das Kätzchen sitzt da, miaut.
Kotka sobie usiadła teraz i miauczy.
Peris gibt ihm ihr Zeichen.
I Perys pokazuje, proszę, ze stołu i prowadzi ją do kryształu.
Und jetzt gehen wir zum Kristall. Okay, wir sind am Kristall. Jetzt sind das lauter Rottöne, ja, wo ins Kätzchen reinfließt.
Oparła się o kryształ i takie różne odcienie czerwieni. Energia wypłynęła i owinęła kotka.
Es ist gerade wieder komplett laut auf der Base.
No, baza się cieszy, zrobiło się znowuż bardzo głośno. Wiwatują, gratulują tej istotce.
Jetzt kommt gerade Tommy langsam auf uns zu.
Tommy już wychodzi ze zakrętu.
Ja, die Energie hat aufgehört.
Energia cofnęła się do kryształu.
Das Kätzchen, das hat sich gerade gestreckt und geht jetzt auf Peris zu.
No się przeciągnęła kotka i przeciągnęła się i podbiegła do Perysa.
Ja, und schmust halt an den Füßen an Peris rum.
I ociera się o jego nogi.
Ja, jetzt kläfft Tommy grad.
Tommy dał znać, czas połączyć się z ciałem fizycznym i odprowadza do portalu.
<laughs> Und jetzt laufen sie gen zusammen. Portal.
Kotka zniknęła w portalu. Oby jak najlepiej wszystko się potoczyło. Zapraszamy następnego, to jest kotek Misiu. Simone przekazuje wizerunek MI SIU.
M I S I U. Okay, das ist auch orange, der Ekran.
Pomarańczowy ekran się ukazał.
Es liegt wieder mit Pfötchen zu uns. Das Scan stellt sich ein.
Ukazał się, na boku się położył, skan wyjechał spod stołu
Okay, jetzt fängt es langsam an.
i zaczyna od noska przeszukiwać.
Okay, es hält und zwar auf dem Gaumen oben
Zatrzymał się na mordce i jest na podniebieniu energia.
ist eine grüne Energie,
Taka zielonkawa energia.
die ist aktiv und sie soll halt das Immunsystem schwächen.
Aktywna. I osłabia system immunologiczny ta energia.
Jetzt läuft es weiter. Peris hat es weggenommen.
Pery ściągnął chusteczką i skan ruszył dalej.
Okay, jetzt sind wir in der Höhe von der Augen. Es läuft weiter.
Na oczkach jest skan. Przesuwa się dalej.
Jetzt stoppt das Scan.
Zatrzymał się skan.
In der rechten Ohrhöhle, da ist eine braune Energie.
W prawym uchu jest brązowa energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Peres weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Okay, es läuft langsam weiter. Jetzt stoppt schon wieder.
Skan ruszył dalej. Zatrzymał się skan.
Und zwar am Gehirn, da ist so eine gelbliche Energie.
Na mózgu jest żółtawa energia.
Die ist nicht aktiv, die nimmt auch Peres weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Jetzt läuft es wieder weiter, den Nacken runter.
Skan ruszył dalej. Przez kark zjeżdża.
Da ist nichts, es läuft weiter. Jetzt sieht man die Vorderpfötchen, da ist auch nichts.
Na przednich łapkach. Nie ma nic.
<clears throat> Sieht man halt die inneren Organe.
<coughs> Teraz organy wewnętrzne.
Okay, das Herz ist frei, die Lunge ist frei. Auf der Leber, da liegt eine <coughs> goldene Energie.
Złota. Moment. <coughs> Zadrapało mnie w gardle. Wybaczcie. Serce, płuca wolne, a wlewa ja?
Ja.
Na wątrobie złotawa energia. Przepraszam.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Peres weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką. <coughs>
Auf dem Magen, da ist noch eine rote Energie.
Czerwona energia na żołądku.
Die ist aktiv.
Aktywna.
Die soll halt die Funktion vom Magen stören.
Idź, odejdź. Jest aktywna, zakłóca pracę żołądka.
Die Därme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Die Nieren sind frei.
Alf, bo dostanie zaraz. Na nerkach nie ma nic.
Die Blase ist auch frei.
Idź. Na pęcherzu nie ma nic. Nie wolno.
Und das Geschlechtsteil ist auch frei.
Ej. I na układzie, jak to się mówi, męskim nie ma nic.
Sieht man halt die Wirbelsäule.
Teraz kręgosłup jest przeszukiwany.
Und zwar in der Mitte von der Wirbelsäule, da ist noch eine weiße Energie.
Przeszkadzasz mi. Biała energia jest na środkowej części kręgosłupa.
Die ist nicht aktiv, die nimmt auch Peres weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Jetzt sieht man die Hinterläufe.
Są na biodrach i tylnych łapkach.
Jetzt ist an der Hüfte, am Gelenk, auf der rechten Seite, da ist noch eine lila Energie, die ist nicht aktiv, die nimmt Peres auch weg.
Na prawym stawie biodrowym. Taka fioletowa energia nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Jetzt sieht man halt noch den Schwanz und da ist nichts mehr.
Na ogonku teraz są, nie ma nic.
Das Scan fährt wieder rein.
Skan podjechał pod stół.
Das Kätzchen sitzt da, tut jetzt die Pfoten auf Peres Oberkörper <laughs> und schmust sich so ans Gesicht.
Kotek sobie usiadł. Oparł się na perysie, na piersi i ociera się o jego twarz.
Ja.
Psst.
Alf, przeszkadzasz.
Jetzt gibt Paris dem Kätzchen Zeichen, das runter darf.
Perys wskazuje, żeby zeskoczył ze stołu, zeskoczył i prowadzi go do kryształu.
Und wir gehen wir zum Kristall. Okay, wir sind am Kristall, das Kätzchen rollt sich am Kristall ein.
I kotek zawinął się, taki kłębuszek zrobił przy krysztale.
Jetzt ist das grün und blaue Energie, wo reinfließt in das Kätzchen.
Zielono-niebieskawa energia wypłynęła z kryształu i owinęła kotka.
Die Base ist halt wieder komplett laut.
I cała baza cieszy się teraz, wiwatują.
Also,
Jest ich przyjaciel uwolniony z programów. Nie, Ania? Pomęczył cię też teraz Alf.
ja, jetzt kommt Tommy auf uns zu.
Tommy już oczekuje, aż energia się cofnie.
Gut, die Energie hat aufgehört. Das Kätzchen springt gerade so über die Base.
Energia cofnęła się i kotek zaczął biegać po całej bazie, podskakuje w podskokach, sobie biega, biega, bardzo się cieszy, wszyscy się też cieszą razem z nim.
Jetzt hält sie vor Paris an.
I podleciał do Perysa
Ja, miaut nach oben. Paris geht in die Knie, streichelt übers Käppchen.
i miauczy tam do całej widowni. I Perys głaska kotka, szczęśliwy misiu.
Ja, Tommy stupst ihn jetzt gerade an mit der Schnauze.
Misiu chyba, nie? I Tommy szturchnął, że czas połączyć się z ciałem fizycznym.
Und jetzt gehen sie zusammen zum Portal.
Podoba mu się na tej bazie, ale odprowadzany jest do portalu, zniknął.
Und jetzt ist er wieder zurück.
Wielkie podziękowania dla opiekunki tych zwierząt i cieszymy się, jak dbacie o swoich milusińskich przyjaciół. Zostańcie zdrowi. Namaste. Muszę teraz ręką wyłączyć.